Siemano byki, dzisiaj lecimy sobie z jeden v jeden w C S-ie z Gracjanem.
Siema, a ja sobie tutaj walę w tego słupa, a wy tak powinniście walnąć w dzwona.
Ty, ale nie, dobry jesteś Gracjan, dobry jesteś, zajebisty.
I szybciej.
No, no i co, ogólnie gramy sobie na y, overpassie, stronę już sobie, y, sto, mapkę właśnie sobie sami wybraliśmy i stronę wiadomo też.
Losowaliśmy ją.
Co?
Losowaliśmy ją.
Y, to też prawda. Gracjan, możesz powiedzieć ile tego, jak ja wpisuję komendę, ile było prób do tego odcinka.
Było losowane. Mm, około dziesięciu. Ale to wszystko wina Czarusia, bo...
Ale no to nie moje, dobra, no dobra, no moja wina, bo ja, ja zwalałem.
Dobra, nieważne.
Ja zwalałem, no to też prawda.
No, y, jeden raz to było na pewno jego wina.
No dobra, no zabiłem cię przez przypadek i co? Dobra, a i ogólnie gramy do dziesięciu.
No.
Tutaj jeszcze chcę powiedzieć.
Tak, do dziesięciu ma power pass. Ja jestem potęgą, anty.
Gracjan. A, no i mówimy od razu, że nie jesteśmy jakimiś, nie wiem, mega graczami, że nie wiem, mieliśmy kiedyś, nie wiem, globale jakieś czy coś takiego. Bo moja najwy...
Nie, ja.
Moja najwyższa tego... Yy... Moja najwyższa ranga to był bodajże kałach, yy, yy, jakiś kałach, ale a Gracjana to, to, to nie wiem, Gracjan to, to, to nie wiem, to nie wiem, nie wiem.
Y, tak, y, Gorda miałem.
O.
Najwyższą rangę, ale to dlatego, że y, ja nawet w tą grę nie gram rok.
No. No akurat z Gracjan. Może lepiej się nie wypowiadaj odnośnie wieku, nie, Gracjan?
Nie miałem kiedy udać.
Mm, tutaj może zostawimy sobie to na inne odcinki, jakiś Q and A sobie nagramy kiedyś, na jakiś specjal by był.
Dobra. O, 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 o.
To wtedy może się ludzie dowiedzą, ile masz lat. Możecie pisać nawet, możecie, na, może, możecie napisać w komentarzu, ile myślicie, że Gracjan ma lat, bo no.
Y, możemy. Y, może... Albo jakieś pytania do Q and A jakieś ciekawe.
Ja na, ja na, ja na pewno, ja na pewno nie, no Gracjan, ja, ja już jakbym robił Q and A to na pięćset subów, nie? Dobra. Gdzie jesteś, Gracjan, ogólnie? Wiesz co, bo ja se...
Y, Wychodzę, chodzę, chodzę sobie.
Ale gdzie sobie chodzisz, Gracjan? To jest zasadnicze pytanie.
No.
No Gracjan, no nie. Wylądowałeś na B, na, to, na, idziesz na B, tak?
Ja na żadne pewnie idę.
Gracjan, co ty robisz?
No,
Ej, no Gracjan jest na B i jeszcze to okłamuje mnie, nie?
nie jestem na B.
Zobaczcie, wszystko będzie...
No nie jestem na B, no ci mówiłem.
<laughs> No to dobry jesteś kolega jednak. No tym makiem tak średnio, makiem średnio, tak?
Bo ty miałeś ten.
Nie wiem.
No, no Martin, to tak Średnio, ale pieniędzy nie miałem.
A i ogólnie zapomniałem powiedzieć, że jeśli Gracjan wygra ze mną, yy, to dostanie jakiegoś skinka, ale to już będzie, yy, to już akurat może pokażę w następnym odcinku, ponieważ aktualnie nie mam siana na Steamie, bo yy, chociaż jak będę miał, bo os- ostatnio, kiedy Gracjan? Ile to było czasu temu? Jak otworzyłem sobie skrzynkę tą? Jak myślisz?
Yy, nas jakieś dwa albo tydzień.
No, tydzień, dwa tygodnie temu otworzyłem sobie skrzynkę ogólnie. Zadyszkę wiadomo. I wydropiłem Glocka.
Taki...
Glocka w StatTraku za trzy stówki, więc na pewno będę miał siano. I jeśli Gracjan wygra jakiegoś skina za jakąś, nie wiem, za, Gracjan, nie wiem, za jakąś piątkę ci pewnie wyślę, Gracjan. A ty, ty, byś, ty byś ogólnie mówili, że chciałeś, chciałbyś do, do pistola, nie?
Tak, mam, mam.
Za do U S P albo do pięć siedem chyba, tak? Chyba. Mówiłeś coś, coś, coś takiego.
No.
Wydaje mi się, że najle najlepszy.
Do ósma, do piątej zena, M cztery, S,
Wydaje mi się, że najlepszy byłby do, dla ciebie pistol, bo ty akurat... Bo ty akurat chyba naj...
tak, o.
No teraz nie wiedziałem, czy się... Myślałem, że ty jesteś w ogóle gdzieś w besie bardziej, wiesz?
Nie, ja właśnie coś tam, coś się podejrzewałem, że...
Tak, Gracjan, no nie rób takich rzeczy. Dobra, ja gram Digielka, żeby był flex na odcinku.
Aha, dobra, dobra, to te, te teraz ci nie dam i pójdę i będę od ciebie uciekać.
<laughs> Nie.
<laughs>
Gracjan, nie możesz takich rzeczy robić, dobra.
Tak będzie.
Gracjan, runda prawdy.
O kur... <laughs> Nie!
<laughs> Dawaj, mów gdzie idziesz.
Dobra, y, idę sobie na garę.
Ja jestem na B.
Powoli. A, no to fajnie. Ale siedzisz tam cały czas na B?
Oczywiście, że tak.
Y, Ja jestem sobie na gali, a na pewno gdzie jesteś? O, właśnie, właśnie sobie odchodzę, bo mi tutaj niemiłe nejdy rzucasz.
No, no, na B się. No, oczywiście, że dostałeś tym nade'em. Wiem o tym. Oj, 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 co tak, Gracjan? Jak ty nawet jeden H P nie zjechałeś.
Ja, miał być kurwa.
Co, co, co się, co, co, co?
<laughs>
Co, Gracjan? Co, co?
No,
No, no powiem ci, że...
coś nie wyszło, coś nie wyszło.
No nie wyszło, nie wyszło, Gracjan, no tutaj muszę przyznać. Hmm.
Czasami to nie wychodzi.
A i ogólnie my to nagrywamy w ten dzień, kiedy nagraliśmy tego. jeden v jeden z Fortnite'a, jeden v jeden z Fortnite'a, kiedy...
Yy,
Kiedy my to nagrywamy, jakoś godzinę później, albo coś takiego, prawdopodobnie, nawet nie pewnie godzinę później, wlatuje wam jeden v jeden, w, znaczy nie w C S-ie, tylko w Fortnite'cie, sorry.
a dzień później, właśnie po tym Fortnite będzie ten C S.
Także... No, w następny dzień będzie C S, no to akurat prawda, to... Ale Gracjan, nie, ja już ci grafik mój wymyśliłem.
No.
A i ogólnie to jeszcze dzisiaj będę, dzisiaj albo jutro, nie wiem, może, może pewnie jutro, chociaż nie jestem pewien, będę nagrywał specjalny film. Gracjan, ty jeszcze nie wiesz o jego istnieniu, ja ci oczywiście powiem, nie, po odcinku. Ale pojawi się on prawdopodobnie właśnie w czwartek, czyli po tych takich yy, rzeczach, wszystkich, znaczy po tych one v one'ach. I właśnie powiem wam co nieco o kanale, co dalej. Mogę tak zdradzić, że co dalej będzie. Tutaj Gracjan, ja Gracjanowi, Gracjanowi już w sumie większość wyjaś...
Okej. A będę tak samo uczęszczać?
Wyjaśniłem ci większość chyba, nie? Chyba wyjaś...
A ja też tam będę na tym odcinku?
Co, co, co? Powtórz?
A ja też tam będę na tym odcinku?
Eee, nie, ty nie będziesz akurat, ja będę to sam nagrywał, wiesz, bo to będzie ogólnie... Zresztą ty wiesz, o co chodzi chyba z tym, co dalej, nie? Z kanałem.
Y, nie za bardzo, ale też nie
Ale ja ci mówiłem coś chyba o Fortnite, jak graliśmy, nie? Wydaje mi się, że ci coś mówiłem.
Nie wiem. Zapomniałem, no. Byliśmy
Zresztą i tak, i tak ty się dowiesz niedługo, znaczy ty się dowiesz po tym odcinku, więc to tam chillera.
Tak.
A i ogólnie ja planuję, Gracjan o tym nie wie, ale planuję nagrać odcinek, yy, gdzie ja, yy, ja będę ja, wiadomo, yy, Gracjan, nie wiem czy mój, yy, nie wiem czy właśnie mój brat się zgodzi, właśnie, i jeśli mój brat się zgodzi, to będziemy, yy, będziemy grali tak, że oni będą we dwóch, a ja będę sam.
No.
I po prostu, jeśli wygrają, po prostu dostaną jakiegoś skina za piąteczkę pewnie, zając życie.
Ale po, ale my obydwoje po piąteczce czy łącznie po...
Obyd, obydwoje po piąteczce.
No, dobrze.
Gracjan.
Ale dolarów czy złotych?
Co?
Pięć dolarów czy złotych?
Nie wiem jak jest no, na Steamie, ile ciekawe, nie wiem w sumie.
Widziałem ciebie na mapie, ja nie mogę.
Ej, Gracjan, Gracjan, coś ci nie idzie chyba, nie? Gracjan, czemu ty tam S G grasz, naprawdę?
Stres, stres, stres.
Dramat. Stres, mówisz na odcinku.
Tak.
Jak graliśmy przed, jak graliśmy, jak graliśmy przed odcinkiem, jak graliśmy <laughs> rozgrzewkowego na Mirażu, to ja nawet dobrze, że tamtego nie nagrywaliśmy, bo już bym miał takie disy w komentarzach, że to masakra.
Nie, nie ma, jednak nie ma. Nie ma się, ja po prostu... <laughs> No, bo ja ten, bo ja nie za bardzo potrafię grać na y, overpassie.
Ale Gracjan, tam graliśmy ogólnie, a właśnie, bo wy nie wiecie, a kuźwa mać. My graliśmy na, kuźwa, co ja zrobiłem? My graliśmy na Mirażu ogólnie, więc no... Gracjan miał wtedy, no po, zaspoileruję, że Gracjan wygrał, no, co mogę powiedzieć, no. Ale był po stronie terrorystów, pierwszy ten wcześniej też, więc właśnie Gracjan <laughs> losowanie wygrał i sobie terrorystów bierze, bo takim kurde szkrabem pieprzonym jest, że musi sobie terrorystów wziąć. O, siema Gracjan. Widzę, że bawisz się w Izaka.
dziewięćdziesiąt to musi być Izak pozdro z Rakmaty.
Pozdro dla kumatych, tymczasem ludzie z C S A mówiący, kto tu nie jest kumaty, jak można nie znać P dziewięćdziesiąt. Gracjan, proszę cię. Dobra. Eee... Poczekaj, ja ci może jakieś pytanie zadam, nie, Gracjan, żeby tak, wiesz, żeby cię...
Możesz, możesz, możesz.
Dobra, Gracjan, to pytanie jest zasadnicze, nie?
Mhm. No.
Mm. W ogóle mam prawie szesnaście, w ogóle mam szesnaście tysięcy pieniędzy zarobionych, wiesz? Tak, swoją drogą.
Możesz mnie nie denerwować? Ja, który nawet nie, ja, który nawet nie ma tysiąca pieniędzy.
<laughs> No wiesz, jakby yy, żyję, życie, życie, życie po prostu. <laughs> Dobra. Gracjan, proszę cię.
Mm.
Gracjan. Bo będzie...
Rage Boku.
Dobra. Ja zagra... Nie, ja zadam pytanie Gracjanowi, żeby Gracjan się nie denerwował.
Tak.
Dobra, Gracjan. Eee...
No.
Mm, ile się już znamy, Gracjan? Jak tak myślisz, że ile się już znamy?
Znamy się. No od dwa tysiące, od piętnastego sezonu my się na pewno znamy.
No ale nie chodzi... <laughs> Chodzi o miesiące, Gracjan.
Że na miesiące to może y, nie wiem, jakieś około, około dwunastu to tak będzie.
Ludzie nie grają.
Około roku.
Myślisz?
No chyba tak.
Czemu? Nie, no mi się wydaje, że nie, rok. Dobra, ogólnie to...
A tak około.
Mi się wydaje, że... osiem miesięcy? Tak? Nie wiem, no... Tak strzelam.
A my się poznaliśmy w, w połowie piętnastego sezonu?
A wiesz, kiedy był piętnasty sezon?
No. Takich, takich słabych sezonów to nie pamiętam.
Dobra, ogólnie mieliśmy grać do dziesięciu. Zagrałem z Diglem, żeby jeszcze ci dać fory. Ale zlituję się nad tobą, Gracjan.
No.
I... Mm,
Wygramy na innej mapie?
nie, nie, po prostu gramy sobie dalej.
No to fajnie, no to, to do jednego.
Gramy sobie dalej, ale jeśli wygrasz...
Ale proszę mnie nie hejtować w komentarzach, no.
Jeśli nie. Jeśli wygrasz, jeśli wygrasz chociaż jeszcze dwie rundy, żebyś miał trzy, to dostaniesz jakiegoś skina, wrzucę ci za jakiegoś, nie wiem, za jakiegoś randomowego skina za mało ten, za mało pieniędzy. Może jeszcze ci dam fory, Gracjan, troszeczkę.
No chłopie, nie denerwuj mnie. Ja bardzo dawno nie grałem.
No bo Gracjan nie ogarnia w ogóle overpassa, nie? I to jest piękne, że...
Znaczy nie, ja bym to tak, dużo.
I to jest pi... I to jest pi... I to jest piękne, nie?
Bardzo nie ogarniam.
Gracjan, czemu nie idziesz na... To, że flasha sobie rzucił.
No, się przecież rzucił.
No, też widzę, że nie za bardzo udany.
Ale z gierka też siada, nie?
E, zaraz będziesz mieć osiemnaście plus na odcinku.
<laughs> Nie strasznie, Gracjan, nie strasznie, nie strasz. Nie strasz, nie strasz, bo się zesrasz, jak to mówię. Dobra, Gracjan, no dawaj, zagrajmy do tych piętnastu rund, jak tam, jak mówię, że do końca tego C T. Jeśli wygrasz jeszcze właśnie te dwie rundy, dostaniesz jakiegoś skina, wrzucę ci po prostu jakiegoś randomowego, nawet pokażę na odcinku, że jak kupuję i mu to przekazuję.
Gdzie jesteś?
Dobra.
Mhm. No właśnie coś tak słyszałam.
Czemu słyszałeś?
O nie wiem, no, jakoś... Jakoś tak to usłyszałam, nie wiem jak. No słuchawki za trzysta złotych. To...
A, widzisz, prestiż, prestiż.
No tak.
Hmm. Dobrze, Gracjan, powiedz mi, gdzie jesteś może, bo ja się szukam, szukam i nie mogę znaleźć.
Chodzę po tej mapie na shifcie. Czekam, aż gdzieś mi wyjdziesz.
To nie tak. I to nie tak, że byłem na base, rotowałem. To nie tak, Gracjan. <laughs> Musisz, Gracjan, wygrać ten... Musisz...
Nie, ale, nie, ale zaraz będziesz mieć już dziewiętnaście plus na tym odcinku.
<laughs> Spokojnie, Gracjan. Dwie rundy, Gracjan. Musisz to wygrać, proszę cię.
A, wątpię.
Dostaniesz skina. Chociaż tak będziesz miał jeszcze okazję niedługo o, o skina zawalczyć.
Nie.
Eee, Gracjan, proszę cię, naprawdę.
A nawet komputera nie mam rąk, to jak ja mam w domu mieć grać? Nie.
Ale, ale, <laughs> Gracjan, Gracjan, nie płacz, proszę cię. Nie, Gracjan, proszę.
Popłakałem się na odcinku.
<laughs> Tak, normalnie.
Pozdro dla kumatych.
To, nie, Gracjan, ty masz coś z pozdro do kumatych, albo masz ten, wiesz, jakby... O.
Nie no, zaraz będzie osiemnaście plus na odcinku.
<laughs> Ej, ogólnie to jakby ktoś się właśnie pytał, ja mówiłem o mojej randze, jaką ten, jaką ja mam, miałem najwyższą?
No tak, mówiłeś, że kałacha...
Jakiegoś kałacha miałem, no. Tak mi się przynajmniej wydaje.
Eee, popłakałem się. Trochę, ale nie no.
Dobra, ja wyrzucam M cztery.
Nie. Wyrzuć tego digra, kurna, graj z U S P, to ci do U S P zabroni.
Z Digla gram.
Nie. Z digra to jeszcze gorzej. Czemu ty jesteś na B?
No bo jestem, wiesz.
Mhm. Mm, to fajnie.
Dobra, rzucam molo i, lot i lotuję.
Gdzie?
No na A chyba, nie?
No, no nie wiem, no nie wiem, czy ty byłeś na pewno na B, czy...
No rzuciłem przecież molotowa.
Czy gdzie? Mhm. No to fajnie. Ale ten Molotow był tak jakoś blisko.
Hmm. Gracjan, no gdzie jesteś naprawdę? No ja sobie chilluję. W Feniksie. Dzięki, że plantujesz, no.
Jak to było, wiecie, że ja plantuję na... Aha, no to fajny. Nejdzik.
Gracjan, tylko nie na koniec, nie na koniec, Gracjan, spokojnie.
Ale nie, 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 nie.
Dobra, gramy ostatnią rundę, Gracjan. Na kosy.
Co nie mogę napisać?
Na kosy. Chodź. Chodź yy, na yy, mida, wiesz gdzie jest mid chyba. Albo na długą chodź, wiesz gdzie jest długa chyba. Jak masz respa, to po prawej stronie, wiesz gdzie jest długa.
Yy, tak, tak.
No. Normalnie. I kto wygra na kosy, po prostu jeśli Gracjan wygra na kosy, to po prostu dostaje jakiegoś skina, a jeśli nie wygra, no to trudno się.
Kupiłeś Kewlara?
Trudno się mówi, co?
A kupiłeś Kewlara?
Nie.
O, to dobrze.
Ja jestem spokojnie, no. Co taka... Idę plantować pakę, Gracjan. <laughs> Co tam, byku? <laughs> Gracjan, jak
Dobra.
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty się zaczaiłeś? Nie, no nie gadaj, że ty możesz plantować.
No.
Nie mogę. Ciebie. No, <laughs> gdzie ty jesteś? Biegam z tym nożem, biegam, biegam i ciebie nie widzę. <laughs> Nie! Zostaw mnie! Zostaw mnie. O, o, co plantujesz?
No! I co? Jest! Dobrze! Gracjan!
Ja pierdolę.
<laughs> Dobra, Gracjan, chodź do lobby, do...
Dobra.
chodź, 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 na, chodź na mida, Gracjan, tylko. Znaczy, chodź na B, chodź na B, na B S, dobra? Tylko nie zabijaj mnie, dobra? Nie strzelam do siebie, dobra?
A gdzie, a gdzie jest bez?
No, na B, na B po prostu, Gracjan, chodź na B. Na B.
Czym?
W bombsite. Co? Z niczym możesz no, normalnie z nożem sobie iść, wiesz, Gracjan?
No.
Ja sobie i tak digla kupiłem, bo chcę, żeby to fajnie wyglądało, ale to i tak tam dig mi się nie przyda, chodź tam. Sobie tu. Dobra.
Jest.
I stawaj sobie, spokojnie. I tak. E, ogólnie, nie. To tak.
Tak.
Mm.
Paka ci mruga, zaraz wybuchnie!
Co? Co mi robi?
Paka ci mruga!
A to niech mi mruga.
Wybuchnie zaraz.
Niech mi mruga.
Mm.
To jak widzicie, no siana nie mam teraz w ogóle. Totalnie nie mam. Czy jest coś w ogóle taki skin na przykład? Eee.
Spróbuję na głowę skoczyć. Kurna. Pociąg, że jedzie, jedzie.
Ale... Gracjan. Jakiegoś byle jakiego skina. Nie chcę takiego taniego ci dawać, totalnie. Czy ja mogę? A może po prostu ja ci oddam skina, nie?
Jak mi oddasz skina?
Yy, no... Po prostu. Zaraz zobaczysz zresztą.
Słowiański przykuc na tobie robię.
Mm. Dobra. Mm.
Gdzie to się robiło? Ja, ja nie pamiętam, gdzie się wymiany robił. Gracjan, gdzie są wymiany? Bo zapomniałem. Jezus, nie pamiętam, kiedy ja ostatnio wymianę robiłem.
Nie wiem.
Mm. Nie, dyskusja grupy. Chyba to, nie? Eee, nie, to nie jest to. Gdzie było? Nie pamiętam, gdzie było. Kuźwa, Gracjan, możesz sobie coś poopowiadać, bo ja tutaj... Gdzie, gdzie, gdzie jest?
Y, No.
Gdzie jest to Gracjan? Ja nie wiem.
Kupiłem sobie auta. Ogólnie to ja bardzo lubię y, bronię z lunetą, co może, co mogliście już zauważyć, że tylko...
A z lunetą. No nawala tym kurde S G Gracjan. Dobra, nieważne. Mm. Czemu nie mogę? To no nie mogę. O, dobra. A, bo ja zapomniałem, że to jest w tym, dobra. Aha! Bo ja zapomniałem, że ty masz nowe konto, nie?
No.
Yy, ja zapomniałem. I nie mogę przecież tego. Ja zapomniałem, przecież ty nie możesz tego przyjmować skinów. Dobra, Gracjan.
No nie mogę.
Yy, dzisiaj, no bo ty nie możesz ten, jakby musisz przecież ten, ty masz nowe konto.
Mam.
No masz nowe konto i przecież ty nie możesz ten, bo musisz, wiesz. Dobra, nieważne. Yy, dzisiaj nic nie dostaniesz, najwyżej jakimś następnym odcinku, kuźwa, nabijesz to sobie. <clears throat> I po prostu... Yy, I po prostu sobie zdobędziesz jakiegoś skinka, to już na pewno. Nawet może zobaczycie screenka na następnym filmie, na początku czy na końcu yy, z oferty wymiany, że już, no, że to nie jest jakiś scam po prostu, że mu nie dam tego skina po prostu i yy, będzie to jakiś scam. Dobra, ja się z wami żegnam, dzięki za oglądanie, Gracjan, możesz się pożegnać.
Pa, pa widzowie, nana.
Zostawiajcie łapki w górę, no i tak jak Gracjan powiedział, nara.